Cześć, z tej strony Karolina i dzisiaj witam Was w kolejnym odcinku z The Sims Historie z bezludnej wyspy. Powiem Wam, że to jest też pierwszy odcinek od dawna, który w ogóle nagrywam bez kamery i jest mi mega dziwnie, ale nie będę kłamać, nie chciało mi się ogarniać, dlatego lecimy. <laughs> Lecimy po prostu samym gameplayem. Wchodzimy tutaj do naszej rodziny. Czy to była Janina? Wydaje mi się, że ona nazywała się właśnie Janina Rycesz. Ostatnio chyba skończyliśmy na tym, że robiliśmy tam ognisko, z tego co pamiętam. Ognisko? Nie, przeczesać plażę mamy, czekajcie, czyli tutaj cel, przeczesać plażę. Przejdę się wzdłuż brzegu, może znajdę coś przydatnego. Okej. A, no tak, bo przecież my tę trasę, trasę, tratwę. Tratwę robiliśmy, no tutaj zapisz w pamiętniku, dobra, co tutaj będziesz zapisywać, moja droga? Raczej nie musisz nic zapisywać, tutaj idź kopać w swoim pamiętniku. Tutaj, tutaj widzę, że w ogóle możemy właśnie zbadać, ale podejrzewam, że to jest po prostu jakiś dalszy, jakaś dalsza część naszej rozgrywki. Mm, dlatego po prostu będziemy sobie kopać yy, wzdłuż plaży. Dobra, kopię trochę jak pies, ale... Okej, co tutaj masz? Znalazłaś coś? To jest teraz moje. Zobacz, co właśnie znalazł twój sim. Siekiera. Siekiera, meczeta, maczeta. Maczeta. Najpierw ogolę sobie nogi, a potem przebije się przez ten bambus. O, który blokuje drogę przez dżunglę, czyli widzicie, czyli faktycznie ona może sobie... A weź sobie załóż ubranie codzienne. Yy, czyli faktycznie oczyść ścieżkę. Idź. Idziemy ściąć tutaj pewnie. A nie możemy. Myślałam, że możemy zrobić coś z tym. No ale tutaj nasz obóz wygląda bardzo profesjonal, <laughs> szczerze mówiąc. Ale myślę, że teraz, jak ona będzie przeczesywać, to to będzie idealny czas, żeby, słuchajcie, zrobić e, zdjęcie na miniaturkę. Dobra, powiedzmy, powiedzmy, że mam. E, dobra. Tutaj, czy ona ma na imię Janina? Tak, dobrze pamiętałam. Janina faktycznie. O, nic tak nie pobudza krążenia jak przeprawa przez dżunglę. No spoko, ale czy ty musisz wszystko tutaj? Błagam, niech na końcu tej ścieżki będzie luksusowy ośrodek wypoczynkowy dla singli. Okej, chodź, idziemy. Dobra, już nie musisz tutaj. A, a tutaj nam zasoby wtedy. No dobra, no to może nawet spoko. <gasps> Idziemy gdzieś, jakaś nowa parcela. No tego to, żebym się nie spodziewała, słuchajcie. Zobaczymy, co tutaj będzie. No, o, jakiś samolot, jakiś ten, teraz filmik. Czyli ktoś tu się wcześniej rozbił? Och, ten wrak jest chyba starszy ode mnie, wiele starszy. Ciekawe, jak długo tu leży. Ciekawe, jak długo ja tu pozostanę. W kokpicie mogą znajdować się wskazówki co do mojego położenia. Ja nie mam pojęcia, gdzie jestem.
Yy, dobra, gdzie ty jesteś w ogóle, Janina? A, tutaj. O, ale weź sobie tu może rąb. Czy w ogóle my możemy tutaj coś zrobić z tym? W kokpicie, czyli pewnie muszę... No wróć do domu, nie. Wróć do domu, nie. Yy, czy ja jestem... A nie, no tutaj, dobra. Jednak nie jestem głupia. Dobra, chodź. Zrobiłam yy, w ogóle screeny na miniaturkę z tamtego, jak ona łamała te bambusy, ale może jednak kokpit będzie lepszy, słuchajcie. Może jednak kokpit będzie lepszy. No, pokaż jak szukasz. To jest twoja mapa podróżna. Używaj jej, aby szybko przemieszczać się do miejsc, które już znasz. Dobra, czyli zgodnie z mapą jest tu inna ścieżka, która prowadzi w głąb wyspy. Yy, Okej. Czyli to jest ta mapa. Dobra, czyli... O, może sobie pozbieraj części. Może będziemy mogli coś za to kupić. O! Czekajcie, użyj? No tutaj raczej nic nie ma. To są tylko te takie te, ale dobra, zobaczmy. Idźmy zobaczyć. Yy, tu sobie pozbieraj. Ja zgubiłam kursor w ogóle. Ale dobra, tu sobie pozbieraj te swoje jakieś części. O, zobacz, ile mamy już zasobów. Pewnie coś będziemy mogli z tego w ogóle... Aha, bo tutaj towarzystwo i pęcherz. No dobra, coś jeszcze tam masz? Nie masz, ale dobra, idź sobie tutaj. Trochę cię przyspieszymy, Janina, żebyś tak nam tutaj nie zamulała. Aha! Dobra. Nieważne, myślałam, że to, to oznacza coś innego, ale spoko. Yy, tutaj gdzieś była jakaś ścieżka. O, właśnie, badaj. Czyli to musiała być ta ścieżka. Ale chociaż zobaczcie, miała pęcherz niski i sobie chociaż naprawiła ten pęcherz, więc tyle dobrego. O, tutaj też coś możemy zrobić? Nie. Dobra, idź sobie zbadać. Miasto simijskie, kurczę. Zobaczcie, tutaj zaraz widzicie, że cała wioska nam jakaś żyje. Czyżbym miała rację? Jakiś filmik jest. O nie, to jest ta małpa! To są te małpy! O, wezmę ten kursor, sorry. Och, jakieś śliczne orangutany. Wyglądają zupełnie jak oswojona <laughs> małpka mojego wujka futrzaczek. Widzę coś u podstawy tego drzewa. No ciekawe co. Chcę to zabrać do obozu. Potrzebuję odpowiedniej ozdoby, a posążek nieznanego pochodzenia <laughs> świetnie się do tego nada. Dobra, ale pewnie będziemy musieli walczyć z tymi... Oglądaj... O, a weź sobie zbadaj to.
Tu możemy pewnie wą-, wędkować. <gasps> No tak myślałam, że... <gasps> O nie! No to przecież, co ty myślałaś? No pewnie coś za coś tutaj jest do wzięcia. Banany, tak? Zabrać... No raczej ona nie wygra z tym orangutanem. Nie wró-, nie wróżę naszej Janiny, Janinie powodzenia, ale nie chcę być pesymistyczna, aczkolwiek... No właśnie. Aczkolwiek orangutan miał tutaj prawo wygranej. O nie, i ty co? Ach, a ja myślałam, że futrzaczek nie umie się bić. O, ale tutaj masz te banany. No właśnie, pokojowy podarek. No tak myślałam. No chodź. Chodź, zbierz banany. Tobie samej... A nie, w sumie ty jesteś najedzona, tylko trochę towarzystwo masz takie. Oj, weź też pozbieraj te drugie banany. Co złego może się stać? No myślę, że generalnie to dużo. <laughs> Generalnie to dużo złego <laughs> może się stać, ale... Dobra, czy pozbierałaś? Myślę, że na razie dam sobie spokój z walką. Ej, ale chciałam, żebyś dała banana. A, dobra, czyli... Czyli co? Czyli musisz iść do domu pewnie, tak? Bo jest wieczór. Dobra, um, jak mamy wrócić do domu? Czekajcie. O. Ym, wróć do domu, bo pewnie teraz trzeba będzie pójść spać, więc wrócę do Was już następnego dnia simowego. Okej, jest już kolejny dzień, więc słuchajcie, przyszłam tutaj do tych naszych małpiszonów, yy, żeby dać... No ale dlaczego? Ty nie możesz dać banana? Temu drugiemu możesz... Czy ja wtedy mogłam pewnie dać wieczorem tego banana i to załatwić? No ale dobra, powiedzmy, że... A może temu też możesz dać? No chodź. Możesz coś tutaj zrobić? O, daj banana. O, zobacz. Dobra, czyli się udało, tak? Czyli rozumiem, że ten jest tylko taki tutaj jakiś waleczny. O. Czekajcie, muszę... <laughs> Nie no, dobra. No i co? To jest pokojowy podarek, tak? Czyli tutaj masz pogodzić się z orangutanami. O, a baw się. O, weź się pobaw. Idź sobie tutaj do tego, pobaw się z nim. A nie, bo tutaj orangutan idzie do kibelka, czyli będziesz go podglądać w kibelku. Super. Na pewno, na pewno to jest dobre, ale teraz właśnie skończyła mi się zmywarka, więc muszę wstać.
Dobra, zmywarka ogarnięta, <laughs> więc możemy bawić się z tym orangutanem. I potem musimy jeszcze temu dać banana. Czy w ogóle... Ojeju! Zaprzyjaźnić się z orangutanami. Czyli ty musisz ze wszystkimi? O, idź tutaj, daj ten. Temu drugiemu banana daj, no. Chodź. Orangutanie, czy ty się zaciąłaś? Zaciąłaś? A nie! Zacięłaś? Zacięłaś tiki. Czy to może być kobieta? Prosi mnie o smakołyk. No dobra, dałaś już tutaj, tak? Smakołyk? Obaw się łapki w górę. O nie, daj banana. Daj, musisz się zaprzyjaźnić, wiesz? Musisz się zaprzyjaźnić, dawaj. Dawaj im banany, o. I co, idzie jakoś? Dawaj. Ym. Czekajcie, jak to zrobić? Może to poczytamy. Mówi się, że marchewka jest zawsze lepsza od kija. Zobaczymy, czy to sprawdzi się w przypadku tych wojowniczych orangutanów. Albo pogódź się z orangutanami. A, czyli dobra. Tu i teraz do niego trzeba iść. I, w, i to się chyba będzie już wtedy się odklika. E, oczywiście, ja za, najpierw zamiast przeczytać, o co chodzi, to klikam e, <laughs> wszystko. Wszystko, tylko nie to, co trzeba. O, czekajcie, tu mi coś wyszło. Dobra. I co? Kto chce banana? Który z naczelnych jest głodny? Proszę bardzo, moi mali włochaci przyjaciele, teraz jesteśmy przyjaciółmi. O, dobra. To weź sobie ten posążek. Pewnie to jakiś magiczny posążek będzie. Co normalnie przywoła nam tutaj wszystkich. No, bierz, zabieraj. Ciekawe, ciekawe, co, co będzie z tym posążkiem. I co? I możemy sobie wrócić do chaty pewnie, co? Sam wyrzeźbiłeś ten posążek, czy zamówiłeś go w sklepie wysyłkowym? Ale zakładam, e, kto wyrzeźbił ten posążek? Czy jego twórcy nadal są na wyspie, czy to kanibale, głodni kanibale? Muszę wrócić do obozu, zanim stanie się coś złego. Zresztą na razie mam dość przygód. No dobra, to chodź, e, wróć do domu swojego. Ja myślę, że w ogóle możemy sobie u nas w chacie ogarnąć trochę tamtych zasobów i może sobie kupimy coś nowego. Tak myślę, że moglibyśmy, bo ja właśnie sobie przed chwilą też e, jeszcze jak właśnie z nią tutaj byłam, to słuchajcie, przeglądałam sobie Tu jest to, to weź sobie połóż tu około swojego tego. Eee, o, zbadaj. Przyglądałam sobie tutaj te elementy wyposażenia. Teraz pora znaleźć dobre miejsce dla mojego bibelotu. Ta skała to chyba dobre miejsce. No dobra, bo ja ci to położyłam przy, kurde... Przy... Ojeny. <laughs> Przy łóżku. Przy twoim namiocie ci to postawiłam. Ale dobra, jak wolisz przy skale, no to proszę. I weź zbadaj. Idź w końcu to zbadaj, moja droga. Otwórz skrzynię. Ja myślę, że to trzeba będzie w ogóle... A tu mamy jakieś papaje? Banan? Kokos? O, to też mam coś do jedzenia. To spoko. O, coś się dzieje, słuchajcie. Pasuje, ładny widok. Myślę, że tu ci się spodoba. Mamy tak wiele wspólnego. Okej. Wiesz, ja mieszkam na wyspie, ty mieszkasz na wyspie. Ja lubię mówić, ty musisz słuchać. Chyba nie wszystko jest okej z naszą Janiną, słuchajcie. Ale chociaż ma przyjaciela, ma posążka, ma posążka przyjaciela, słuchajcie. Szpadel, czy mogę ci tak nazwać dobrze, szpadel? To może być początek wspaniałej przyjaźni, ale chyba... Chyba nie. Chyba szpadel nie chce się z nami zaprzyjaźnić, wiecie? Czy ma coś, e, czy masz coś przeciwko temu, że dokładnie, że przyjdzie ci dokładnie? Oczywiście, że nie. No dobra, no to patrz. O, a może, czekajcie, może tutaj to weźmiemy. O. Dobra, badaj. O, brakuje jednego z swoich klientów, nie martw się. Drobne niedoskonałości sprawiają, że jesteśmy wyjątkowi. Och, chcesz wiedzieć... Czekajcie. Z czego się utrzymuję? Hmm. Cóż, chyba nie można powiedzieć, że jestem swoim własnym pracodawcą. O tak. Nazywasz mnie kłamczuchą? Nie możesz tak sobie rzucać określeniami w rodzaju lęczu, uczepia się fałszywej nadziei na ratunek. Szpadel ma rację, muszę zająć się planowaniem codziennego przetrwania, a potem dokończyć budowę tratwy. Yy, zaplanować przetrwanie. Dobra, kariera, stań się łowcą, stań się... Hmm, czy może ten, to czekajcie. To może weźmy, że będziemy zbieraczem. Czy Janina chce pracować jako zbieracz żywności, zaczynając karierę od stanowiska zbieraczka liści? Janina będzie codziennie przynosić do domu sześćdziesiąt dwa jedzenia i czterdzieści zasobów. No dobra. Janina rozpoczyna nową karierę. Dobra. Czy słuchajcie, mamy pracę. Ogarnęły, ogarnęłyśmy sobie robotę. Praca. No dobra. Czyli teraz tak naprawdę możemy sobie tutaj, o, weź sobie idź, jakieś zasoby ogarnąć.
I co tutaj jeszcze byśmy mogli? Tutaj jeszcze na pewno nam bambusy, no właśnie zostały, więc zetnij sobie te bambusy. Oj, <laughs> ale to szybko idzie. E, ja myślę, że mogłabyś się jeszcze tutaj pokąpać. Chodź, podpłyń tutaj. Ojej, no, no ale tak szybko to chyba aż nie musisz. Proszę bardzo. Dobra. I słuchajcie, ja myślę... Dobra, tak, tutaj weźmy na Janinę. Ojej, tak, o, że to będzie już koniec tego odcinka. Myślę, że zrobiłyśmy, zrobiłyśmy, zrobiliśmy dosyć dużo. Ja zrobiłam <laughs> dosyć dużo jak na ten odcinek. Zobaczymy, ile mniej więcej zajmie nam ta seria, bo szczerze mówiąc ja nawet nie sprawdzałam, ile trwa rozgrywka właśnie w Bezludnej Wyspie, tej, tej, tej całej historii. Ale powiem wam, że serio mega dobrze mi się gra, więc e, myślę, że w następnej kolejności, jak już skończymy Bezludną Wyspę, przejdziemy do tych e, zwierzaków. Tak mi się wydaje, że to są zwierzaki. A co, jak na razie e, dajcie znać w ogóle, czy podoba wam się ta seria, czy jak byliście młodsi, czy może w ogóle teraz graliście ostatnio w te historie jakieś. Dajcie znać w komentarzu i jak zwykle zostawiam was właśnie, zostawiam, zachęcam was właśnie do zostawienia komentarza, łapki w górę, subskrypcji. No i co? No i widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!